Hej, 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 tu Kitty, no witam was bardzo serdecznie w tym filmie z Minecraft na moim kanale. Właśnie y, jesteśmy sami tutaj na Craftlandii, nie ma tutaj Meki, spokojnie. Y, właśnie idę sobie kupić naprawy. Y, jeżeli się zastanawiacie, jaki to jest enchant na tej tarczy, to <laughs> oczywiście naprawa. Kupiłem sobie teraz, biegnę do wieśniaczka. Co typie? Nie gap się na mnie. Mm, dobra, tutaj niestety nie ma piasku dusz. Trzeba... Tajny pan Edmonton dwa, Ender Pan, Jemer Panda Igor. Tajny? Nie wydaje mi się. To jest nie tajny. Głębinowy wędrowiec, łopata. Co ja jeszcze? Mm. I tyle, dobra. Teraz znacznik. Mam jeden szmaragdzik. Um, tutaj gdzieś powinno być kowadło jakieś. Kowadło, kowadło. Um. Albo o tak nazwę. Co? Tak się pisze Sfinks. Dobra, mm, to jest na łopatkę. Pyk, pyk, pyk. A to jest na mój głębinowy wędrowiec. To już wiecie. I tutaj właśnie się fajnie spada. Akurat jest szybkość. Teraz mm, Ender Chest. Albo dobra, w hotelu już to zrobię. Wiecie, o co mi chodzi? No, nie wiem, czy wiecie. Ogólnie bardzo szkoda, że... Um, o, to takie wyglądam, jak ja piechuruję. O, to jest kozak. Jeszcze tak ja szybko biegam. A! Dobra, piechur mnie uratował. O, o, to jest ten hotel właśnie. Na F jeden, jak ja wyglądam. O, ja pięknie to wyglądam. Muszę zrobić sobie screena. Dobra, F pięć. F jeden wyłączam. Trochę screenów narobiłam. E, tutaj zawsze stał Ender Chest, ale um, zero zero tu go sprzątnął chyba. Tu jest już. Gdzie to? O! Pyk. A, dobra. O Jezu, co ja robię? Akurat koszt zaklęcia trzy. Mam naprawkę, to... Mm... A, to jest szerokie ostrze. Tu miałam szerokie ostrze. Ten głębinowy wędrowiec sobie odkładam. Hmm.
Wydajność pod wodą. A, wydajność pod wodą sobie jeszcze enchantnę. To chyba na czym mam... Tu. Tu mam najmniej enchantów. Co? Nie mogę na swoją klatę tego dać. No cóż, spróbujemy na tym. Pięć. Dobra. Jakoś połowimy. Bo będę szybciej kopać pod wodą. To jest nawet fajne. Yy, idę na swój teren na górze. Meki miała przestawić zwierzaki, ale niestety tego nie zrobiła. Panda! Co to ma być? Gdzie są zwierzaki? Gdzie są zwierzaki? Gdzie są zwierzaki? Panda! Chcę wiedzieć, gdzie są moje zwierzaki. A teraz... A tu jesteście, tu jesteście. Jak panda to zrobił? Um. A, dobra. A, to tak, to jest. Dobra, to jest nasze piętro tutaj. Nie, to jest nasze z Meki piętro. A. To jest beta, więc nie chcę jej nazwać. Sfinks! To ty Sfinks? To ty. Sfinks się nazywa Sfinks. Um, to, to chyba zrobiłam z hiszpańskiego, czy nie wiem. Dlatego jest V. Y, bo y, Meki na niego mówi Sfinks, ale to się mówi Sfinks. <laughs> Shiftuję. Mm, gej, mój najładniejszy koteł. Czy tam gej? Muszę trochę połowić ryby, ale... Mm, dobra, a co? Pyk. Ogólnie bardzo fajnie to jest zrobione. E, gdzie są rusztowania? Halo? <laughs> Nie no, to jest jakieś dziwne. Zwiedzanie hotelu, nie? To jest dziwny hotel. Będę mieć do pandy pretensje. Bo nie mam pojęcia, kto to wymyślił. Ale mam daleki ten render distance, dopiero teraz zauważyłam. Bo y, ja mam na maksa, mam czterdzieści osiem huków. Mm.
Miałam dwanaście kuków, um, dwa to naprawdę malutki ten render distance. Miałam dwanaście, ale um, powiększyłam na, um, na czterdzieści osiem, bo u mnie to jest max. O, jak expi. Hmm. Kupię sobie chyba szczęście. O, o, ściemnia się, ściemnia. Ale teraz mm, przynajmniej, no nie wiem. Nie, no to jest jakaś klątwa. Nie? To jest klątwa. <laughs> Klątwa. O, to tu jest piesek dół. Mam do ciebie pretensje, panda. Um, jak ja to teraz połowię, co? Dobra, nie gniewaj się, panda. Pyk, pyk. No, sorry, ale jak ja mam połowić, co? Ktoś mi powie? Nikt? No dobra, będę tak łowić, bo ja chcę tutaj zostać, bo normalne moby yy, od tego nie będą łazić. A poza tym to... Rozdymka? Kto to jeszcze chce rozdymy? To wywalam to, wywalam to, wywalam to, bo to są śmiecie. Ogólnie zbieram na um, piąte levele, bo chcę mieć tą wydajność pod wodą. Mm, na tym nederytowym kilofie to byłoby epickie, ale myślę, że... Ty chcesz? Chcesz. To ty, Luka, tak, to ty. Ogólnie... Mm, policzę swoje koty. Um, raz, mm, dwa, trzy, cztery. A Meki ma raz, mm, raz, dwa, mm, beta i róg. A tak, to jest okej, jest okej. Nie, nie ma ruka. A i tam trudno, nie będę jej mówić. Przynajmniej się nie skapnie. Bo ja bym chciała o tutaj, mm, żeby panda zrobił szybę i żeby było do łowienia, bo um, ja bym bardzo chciała tutaj połowić normalnie. To by było fajne. Ale nie, to musi być o tako. Ryba. Serio. Ty, beta. Ty jesteś śmietnik. Nowy. Szkieletowy jeździec. Szkieletowy jeździec. Nie, no nie mogę. Nie mogę. To jest coś pięknego. Muszę to, muszę zrobić screena. Wiem, że rzadszy jest kurzy jeździec, ale to jest lepsze niż nic.
W jeden. I spadam stąd. Muszę jak najszybciej uciec do e, hotelu. Ten hotel jest bardzo fajny ogólnie, no. Mm, nie mogę powiedzieć. No! Panda. Zrobiłam e, screena szkieletowego jeźdźca. Ogólnie ten mój piechurek trochę tu przeszkadza. Zresztą filmik trwa dziewięć minut, no. Ale się postarałam, ale pięknie wrzuciłam, no nie mogę, dobra. O, bierze mi coś, bierze enchant, a to nie enchant. Dobra, będę robić o tako. <laughs> Tego nie było, to nie ja. Mm, mega bardzo chciała, żeby ktoś wbił. Chciałabym odzyskać moje pięć tysięcy, ale nie, ja nie chcę, co wydałam, no. Przynajmniej Rudy Grześ mi em, oferował elytrę za darmo, ale go nie było, więc wiecie. Pyk. Muszę złowić ten piąty level, no e, nie wiem, czy wam się zbyt będzie podobał ten odcinek, ale no. Miałam siedemnasty level, ale wykorzystałam, nie wiem już na co nawet. To był piękny czas, jak miałem ten level. Chyba wykorzystałam... Nie pamiętam już na co wykorzystałam. Dobra, jeszcze dwa levele. Przydałaby się butelka z expem, no, butelki. Naprawiłabym sobie miecz. Mega bardzo chciała jakiś enchant albo enchantowaną rzecz. Chciałbym morską fortunę trzy, to bym może złowiła serce oceanu. Yy, I wiecie. No, to, to jest jakaś klątwa. Klątwa, nie? <laughs> Ja nienawidzę siodeł. Moje pierwsze siodło, jakie miałam, to, to jest o to. Siodło Kitty na mnie, tak sobie nazywałam. Wypadło mi z bossa. Um, to nie był żaden Ender Dragon ani tego typu. Tylko um, na, pamię- znacie na pewno najeźdźców, prawda? Um, to to był ten boss najeźdźców, ten byk. Ja tego byka zabiłam razem z Meki, no ale ja zadałam ostateczny cios i to mi wypadło. I to właśnie to siodło mi wypadło, zawsze odzyskiwałam, jak dedłam, no tylko raz mi się zdarzyło nie odzyskać rzeczy, ale to e, jeden, ale to e, wina Meki, bo ona mi kazała skoczyć za jej itkami i za trójzębem, bo dedła, bo spadła z wysokości, z o tej bramy spadła. E, I kazała mi skakać, żeby te jej itki. Ja natrafiłam na koniuszek drogi, a ona na lilię wodną, bo ja bym trafiła normalnie, ale no, wiecie, droga. No ja nie chcę, żeby mi, mi mending działał. No, bardzo się cieszę, że mi działa, ale bym mega bardzo chciał, żeby to miecz i siekiera się naprawiły. I łuk, bo nad tym mi najbardziej zależy.
Ale wo... Skąd ja mam tyle ryb? Przecież... Nie, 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 nie. Ale tego nie zgubiłam. Ale ja czekam, żeby ktoś wbił może Mekia. Właśnie, Meki. Przecież y, ona nie gra teraz ze mną, bo y, jej się bateria rozładowała w telefonie, bo my gadałyśmy przez telefon, ale na laptopie ma jeszcze baterię, więc może się uda. Kiedyś nie było widać enchantów na, mm, na tarczy, ale teraz widać i to, i to mega ładnie wyglądam teraz, nie? Um, ale Meki będzie się pytać, co to za enchant, ja powiem, że to naprawa, ale nie działa, bo ja niezbyt chcę, żeby ona to miała, ale no w sumie to prawda, że nie działa. To mam okłamać. <laughs> Gdzie jest ym, pajęczy jeździec, czy tam szkieletowy? Tak, pajęczy, pajęczy. Ale bym Meg bardzo chciała szkieletowego jeźdźca, bo to by był y, szkielet na koniu szkieletowym. Bym zabiła szkieleta, wzięłabym konia. O, już zaraz to będę enchantować. Yy, wydam te pięć tysięcy piękne. Tu miałam, ale już nie mam, bo... A, i sorry, że wcześniej nie było za bardzo odcineczka, ale to... Mm, to nie moja już wina. Tylko... Sorry, ale... Mm, najpierw tacie musiałam zgasić ym, światła w samochodzie, bo zostawiła otwarte. Później... Ym, o Jezu, Jezu drogi, nie. To mnie zabije. To mnie zabije. Takie coś zrobię. E, dobra, to wywalam. Mm, mam z nim co nie mam. Tam nawet dobrze. Teraz wydajność pod wodą na hełmik. Mam piąty level. Ale by się to nie okazało, że to szósty, bo to by była tragedia. Nie? Jej. Mam wydajność pod wodą. Teraz sprawdzę. Wykopię tutaj coś pod wodą, taką, bo pod wodą się um, trochę kopię długo. Mm. Blok złota. Całkiem szybko bym to wykopała, nie? Nawet szybko. Jakby mi się udało zniszczyć tą przewodnię. To by było kozak, nie? Ale szybko niszczę ten pryzmaryt, dobra. To już nie ma, to już nie do mnie z tym. Spróbuję zniszczyć kwarc. Kwarc to bym nawet szybko niszczyła w wodzie, bo um, poza wodą to taką niszczę, nie? Teraz będę sprawdzać, jak niszczę różne rzeczy.
Mm. Co ja bym chciała? A, głębinowy wędrowiec. No, mm, poczekajcie. Teleport. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Cenzujcie dzwoneczkiem. No i dawajcie łapy do góry, no. Pozdrawiam was serdecznie. Pa, pa. Chwila. Chwila, chwila. Dobra, papa. Pa.